Jego kariera w wieku dwóch lat, jak obrazowo można powiedzieć, była bez specjalnych fajerwerków. Ale jak to często bywa, wyniki koni w tym wieku jeszcze nie odzwierciedlają ich pełnych możliwości w roku następnym. Rozpoczął słabiutko, ale już w Rulera pokazał pazur, łatwo rozprawiając się z konkurentami. Natomiast pełne dramaturgii, cudowne, wizualnie, derby wygrywa kapitalnym finiszem, a ponieważ dystans jest jego żywiołem, bezapelacyjnie wygrywa Saint Leger i potrójna korona, czternasta w historii na Służewcu, jest jego. W następnym roku ponownie triumfuje w tej gonitwie. No to cieszmy oko.
Uwaga, proszę Państwa, jeszcze chwila, jeszcze moment i ruszyły! osiemnaście koni walczy o zwycięstwo w derby. Razem, ależ tam niesamowicie zgrupowane konie galopują. Pilecki tam jest na czele w tej chwili, na drugiej pozycji Ksawery, do przodu przesuwa się Harlem, za nim Medrock, po zewnętrznej również Valley Pride na czele, na końcu galopuje Król Dżungli. Wejście w zakręt, za chwilę dwa kilometry do celownika. Pilecki na czele, ależ tam jest ciasno, proszę Państwa, Harlem w tej chwili jest na czele, Pilecki na drugiej pozycji, Medrock na trzeciej, na czwartej Ksawery. Ależ to tam walka o te najlepsze pozycje poprawia po zewnętrznym Valley Pride i chce prowadzić ten wyścig, ale czy mu pozwolą? Nadal Harlem, Pilecki razem. W tej chwili stawka się nieco rozciągnęła na ostatniej pozycji Silver Bee, Harley, Medrock, Pilecki, następnie yy, yy, Ksawery, ależ tam poprawia Dominor, Dominer, dalej jest tam Silver Bee razem. Do celownika jeszcze zostało jakieś tysiąc czterysta metrów. Harlem na czele, Pilecki na drugiej pozycji, na trzeciej Medrock, na czwartej Foxtrot Gales, po zewnętrznej Valley Pride. Jeszcze tysiąc sto metrów do celownika. Harlem, Medrock, po zewnętrznej Valley Pride, za nim Akademia, tam blisko w czołówce jest Ksawery, na końcu stawki galopuje Król Dżungli oraz Silver Bee, Cape Ducato. Również tam się zaczyna poprawiać fortel Zagłoby, a na czele Medrock, proszę Państwa, chce uciec, ale czy przeciwnicy mu pozwolą? siedemset metrów do celownika Medrock, Harlem, następnie Pilecki, Foxtrot Gales, Akademia razem i wyjście na prostą wyprowadza Medrock, Pilecki, Medrock, Medrock, Pilecki, Ksawery, proszę Państwa, następnie Królowa Ekos. Medrock galopuje znakomicie, ma przewagę, ależ fantastycznie galopuje.
Gardemarin nagle tam się, proszę Państwa, ależ walka, ale nadal na czele Medrock, Fabulous Las Vegas, ależ końcówka, co za koń, proszę Państwa, wygrywa derby Fabulous Las Vegas, za nim Gardemarin i no i tutaj fantastycznie Cape Ducato. Jeszcze nie wiadomo, kto będzie na pewno, trudno ustalić, chyba zdjęcie z fotokomórki wykaże, bo tu Cape Ducato fantastycznym finiszem przy bandzie.